Dzień dobry. Dzisiaj rozgrzewka dla wokalistów. Metoda nazywa się LAX VOX i wywodzi się z foniatrii. Do ćwiczeń potrzebujemy rurkę o długości 35 cm i średnicy około 9 mm. Musimy mieć proste plecy, bo jak wiadomo przy śpiewaniu zawsze dobrze jest mieć prawidłową postawę ciała. Rurkę zanurzamy w wodzie na głębokość około 2-3 cm i fonujemy samogłoskę U na jakiejś wysokości dźwięku. Staramy się usta wysunąć do przodu, tak żeby nam policzki drgały. Spróbujmy na innej wysokości dźwięku, wyżej lub niżej. I jeszcze na innej. Spróbujmy teraz glissanda w górę i w dół. Spróbujmy zaśpiewać tak, żeby dotrzeć do krańców skali i w górze, i w dole. Teraz staccato na jednej wysokości dźwięku. I na jakiejś innej. Jeszcze na innej. A teraz staccato na różnych wysokościach dźwięków i w różnym tempie. Teraz fonujemy jakąś piosenkę. Może to być Szła dzieweczka do laseczka. A teraz fonujemy z wodą, bez wody i bez rurki. Tylko zostawiamy układ ust taki, jaki był przy ćwiczeniu z rurką. Uwaga!
Życzę Wam miłego ćwiczenia.